Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was w piątek trzeciego tygodnia Adwentu. Słowem, które nas dzisiaj poprowadzi, jest fragment z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział pierwszy, wersety od pierwszego do siedemnastego. Sam początek Ewangelii według świętego Mateusza. Początek, który przedstawia nam genealogię Chrystusa, Jego pochodzenie. Ten fragment może wydawać nam się żmudny, może trochę nudny. Może się pytamy, dlaczego on właściwie jest odczytywany dzisiaj w Kościele. Ale jest to fragment, który pokazuje nam szacunek Boga wobec ludzkiej historii. Pragnienie Boga, który chce uświęcić ludzką historię. W historię pokolenia, które nie było poro-, e, historią tylko świętych, ale także historią grzeszników, historią kobiet. Bóg chce wejść, chce uświęcić tą historię przez osobę Jezusa Chrystusa. Chce pokazać, że historia tego pokolenia nadal trwa i że Bóg ją tworzy. Miejsce pochodzenia Jezusa również miało ludzką opinię. U proroka Michała czytamy: a ty, Betlejem Efrata, najmniejszy jesteś spośród synów ludzkich. Natomiast Natanael pyta się Filipa, gdy słyszy o Jezusie, który pochodzi z Nazaretu, czy może być coś dobrego z Nazaretu? Bóg nie wybiera najlepszego miejsca i Bóg nie wybiera najlepszej ludzkiej historii. Przyjmuje to, co jest. Przyjmuje to, co możemy Mu dać. I ma dlatego szacunek. I te nasze historie chce uświęcać. W tym możemy być podobni do Jezusa. W takim spojrzeniu na moją ludzką historię, na moje pokolenie, na moją rodzinę, na miejsce moich narodzin i mojego wychowania. Bóg czyni moją historię świętą. Moją historię życia chce uczynić historią zbawienia. I moje osobiste zbawienie nie dokona się w żadnej innej historii, w żadnej lepszej, tylko w tej, która jest, w mojej historii życia. Z jej całym zagmatwaniem, poplątaniem, słabością, grzesznością. Z tą historią, której może się wstydzimy, może którą chcielibyśmy odwrócić, ale już się nie da. Bóg w to wchodzi. W tym czasie Adwentu Bóg wchodzi w moją historię życia i ją chce uświęcić.
I dla tej świętości, dla świętości mojego życia, dla świętości historii życia moich rodziców, dziadków, wszystkich przeszłych pokoleń, Bóg chce okazać szacunek. I w tym ja mogę być również podobna do Boga. Pokazać szacunek i dziękczynienie za dar mojego istnienia, za dar moich narodzin, wychowania, za dar kształtowania się mojej historii życia, w której Bóg przychodzi i w której Bóg mnie zbawia. Czy dzisiaj jestem w stanie uszanować moją historię życia, podziękować Bogu za nią, za to, co było dobre, piękne, szlachetne, ale też za to, za to, co trudne, za wszystkie rany, za bolączki. Czy dziękuję Bogu za dar mojego istnienia, za dar historii mojego życia? Czy okazuję jej szacunek, tak jak okazuję Bogu? Jeśli klękam w drodze krzyżowej przed upadkiem Jezusa na ziemię, na tej stacji drogi krzyżowej, czy jestem w stanie dzisiaj uklęknąć przed moją historią zbawienia, moją osobistą historią i okazać jej szacunek?